Dzisiaj w operze opłatek marszałka, wojewody, prezydenta Białegostoku, wszystkich samorządowców. Obraz płynie, już jakby wszyscy byli zalani, zamiast w pracy to <laughs> falujemy. Cały dzień w sumie wyjęty mają z roboty, bo musieli przyjechać na 12 do Białegostoku i będą jeść, pić, palić, bawić się, zamiast pracować na rzecz naszego dobra. Ale oczywiście zobaczcie, że ponieważ dalej problem miejsc parkingowych tej nielegalnej samowoli budowlanej Opery Podlaskiej nie jest rozwiązany, a tyle samochodów dzisiaj, wszystkich tych wójtów, to zobaczcie, co zrobili. Gdzie parkować? Na trawniku, kurna. Ktoś tutaj zdjął głazy, no bo tutaj to zobaczcie, to już cała droga przeciwpożarowa jest pozostawiona tam dalej, nie? Więc to tutaj to odpada. Proszę. Wszystko pozostawiane, więc nawet jeszcze podjadę bliżej, wam pokażę. Proszę, służbowa autka i tak dalej. Wszystko dokładnie zostawione. Więc gdzie mamy parkować? Z tego wynika? Na trawniku. I to, co przez wiele lat było niemożliwe, że nie było miejsc parkingowych, to proszę. Problem na dzisiaj rozwiązano. No może i prowizorycznie, ale błoto, trawa, ale problem rozwiązany. Nie można było tak od razu. Widzicie, nawet telewizja musiała się tu przyparkować na dzikusa. Ja nie wiem, czy na trawie mogę parkować. Lepiej by było na asfalcie jednak. Jeszcze zaraz jakiś mandat dostaniemy za parkowanie. Ale tutaj trochę tych asfaltów jest. O, i tam, i tu, i tu, gdzie macewy były. Także miejsce jest.